Deutz-Fahr pięćset dwadzieścia G. Deutschów nie robimy, ale wyjątek się trafił. osiemset godzin. Półtora miesiąca po gwarancji albo dwa miesiące. Ciągnik eksploatowany w dobrych warunkach, wszystko jest pilnowane, wymieniane na czas. Turbinka, wyciek oleju, luz na wałku, uszczelnienie. Ciągnik nie odpala. Zaraz wam pokażę, tylko nie wiem, czy będzie dobrze widać. Bo trzeba wcisnąć hamulec sprzęgło, żeby to kręciło. Ale może. Zobaczcie, co się dzieje. Sadzi na biało jak lokomotywa. I ten dźwięk jest najlepszy w tym ciągniku. A tu kolejna niespodzianka. Wyłączę go na chwilę, bo zgłupiejemy. Komputer od Claasa. C D S. Jak jest to możliwe, że jesteśmy w Deutz-Fahrze? To nie jest Prima Aprilis, jeszcze mamy pół miesiąca. I ja się C D S-em, tu jest kabel, żeby nie było, a tu jest interfejs od Claasa. Ja się połączyłem C D S-em z tym kurde ciągnikiem. Widzimy. Claas Atos. Wczytane moduły, sterowniki. Można powiedzieć, widzimy wszystko.
Jest to możliwe z tego powodu, że albo Claas, albo Deutz, albo odwrotnie, albo na przemian, wykupili się nawzajem linię produkcyjną. I Claas Atos jest kropka w kropkę to samo co ten Deutz. Różnią się chyba tylko kabinami i osprzętem. A sterowniki, cała reszta, wszystko jest takie same i da się go zdiagnozować komputerem diagnostycznym do Claasa. Co jest w ogóle dla mnie totalnym absurdem. Jest po prostu masakra. Krótko mówiąc, siedzą w, najprawdopodobniej wtryskiwacze, aczkolwiek jeszcze diagnoza nie jest do końca postawiona. Nie ma dobrych ciągników na tą chwilę. Można śmiało to stwierdzić. Także wracam do diagnostyki. Jak się uda, to coś jeszcze nagramy z tego ciągniczka. Pozdrawiam.